Halo, halo. Halo. Witam Was, moi kochani. Witam bardzo serdecznie po długim, długim czasie. Czy będzie ktoś dzisiaj ze mną? Czy ktoś ze mną będzie dzisiaj? Zapowiadałam tego live'a dzisiaj o godzinie siedemnastej. Poczekam, czy się pojawicie, czy ktoś da mi pozytywny sygnał, że jest ze mną. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami o ważnej, o ważnej sprawie w życiu, o bardzo ważnej sprawie, ale poczekam, może ktoś dzisiaj ze mną usiądzie do tego live'a. Dla mnie czas bardzo ciekawy, bardzo ważny i dzisiaj bardzo refleksyjny. Mam bardzo refleksyjny dzień. On jest wynikiem mojego wczorajszego spotkania. Dlatego postanowiłam dzisiaj z Wami porozmawiać, bo jest kilka spraw, które nasunęły mi się. Ale widzę, że jesteście gdzieś dzisiaj na popołudniowych niedzielnych kawkach. Pewnie macie spotkania rodzinne, to świetnie. Bardzo dobrze. Jeszcze nikogo nie widzę. Czy mam jakiś sygnał? Halo, halo, moi kochani, gdzie jesteście? Czas. To dzisiaj bardzo nurtujące mnie słowo i właśnie o nim postanowiłam z Wami porozmawiać, bo jak wiecie, czas nieubłaganie płynie. Każdego dnia, w każdej, każdej chwili naszego życia on mija i bezpowrotnie już nigdy nie wróci. O, ktoś pokazał się. Bardzo mi miło, witam bardzo serdecznie. Dawid, jak mi miło, że jesteś. Yy, yy, moi kochani, czas to taki termin, który od wczorajszego dnia cały czas chodzi mi po głowie, ponieważ wczoraj odbyłam cudowne spotkanie z moimi kolegami, z którymi szliśmy w młodości razem do naszego celu, którym była matura. To było bardzo, bardzo wiele lat temu. I tak się złożyło, że niestety nasze wczorajsze, nasze wczorajsze spotkanie odbyło się dlatego, że miesiąc temu równo chowaliśmy naszego kolegę klasowego, który był takim spoiwem naszej klasy, który właściwie jako jedyny człowiek organizował nasze klasowe spotkania. Na pewno temat jest Wam znany, bo wielu moich znajomych, wielu moich kolegów, przyjaciół, z którymi się spotykam, z którymi pracuję, Bywa na takich spotkaniach. Bardzo często słyszę, mamy spotkanie klasowe, czy to pomaturalne, czy po studiach. Różnie to bywa, ludzie mają różne zjazdy, mają potrzebę spotykania się. I to wczorajsze spotkanie było dla mnie bardzo, bardzo ważne, dlatego że spotkałam tam kolegów, z którymi się nie widziałam bardzo, bardzo dawno, dziesięć lat, a może, może więcej. A więc ten czas jakiś od naszego spotkania minął, upłynął i pretekst do naszego spotkania, tak jak powiedziałam, był taki, że minął miesiąc od odejścia naszego kolegi wspólnego Wojtka i postanowiliśmy wypić wspólnie ze sobą kawę, co jest cudowną sprawą, bo na tym spotkaniu ktoś z nas wczoraj powiedział, Wojtek miał zorganizować kolejne nasze spotkanie, na co ja powiedziałam, ależ zorganizował. Właśnie siedzimy i pijemy wspólnie kawę. Wojtek nam to <laughs> poniekąd zorganizował. Refleksja moja jest taka, szkoda, że, że już bez niego. Nieuchronność płynącego czasu jest, jest niezwykła. Wczoraj siedziałam, patrzyłam na moje koleżanki, na moje piękne koleżanki, na mojego kolegę, z którym się nie widzieliśmy wiele lat i tak sobie pomyślałam, że ten czas już do nas nigdy nie wróci, a równocześnie czas, który spędziliśmy ze sobą w młodości, spowodował, że mamy ciągle bardzo trwałe więzi między sobą, że możemy nie widzieć się bardzo, bardzo długo i tak na dobrą sprawę nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, ponieważ ten czas między nami i ten, to nasze życie nie spowodowało kompletnie żadnych zmian w naszych relacjach. To jest niebywale odmładzające, ponieważ jak się spotykamy, to nagle łapiemy się wszyscy na tym, że mamy takie poczucie, że czas zatrzymał się w miejscu, a my cofnęliśmy się o te kilkadziesiąt lat i jesteśmy ciągle w naszych maturalnych czasach. Bo tak się złożyło, że to nasze cudowne towarzystwo jest towarzystwem maturalnym, dlatego że nasze drogi rozeszły się po maturze. Wszyscy poszliśmy w różnych kierunkach. Przez całe życie robiliśmy skrajnie różne rzeczy. Pracowaliśmy w różnych branżach, w różnych środowiskach. A pomimo tego, po tych bardzo, bardzo wielu latach potrafimy usiąść i jak młodzi ludzie zupełnie bez poczucia i bez tej perspektywy czasowej ze sobą rozmawiać i przede wszystkim cieszyć się sobą. To było niebywale radosne spotkanie, chociaż, chociaż, tak jak powiedziałam, pretekstem do tego spotkania była śmierć naszego kolegi, który zawsze nam takie spotkania organizował. Jest coś takiego, że zawsze Między nami zawsze się znajdzie ktoś, kto bierze sprawy w swoje ręce i bierze na swoje barki ciężar takiego jednoczenia jakiejś społeczności. I do tej pory był to Wojtek, teraz znalazła się nasza cudowna koleżanka Danusia, której bardzo jestem wdzięczna i pewnie wszyscy jesteśmy wdzięczni, dlatego że zawsze jest ktoś taki, kto, kto mówi, no dobra, to ja się tym zajmę, to gdzieś to zorganizuję, załatwię jakieś miejsce, usiądziemy gdzieś, spotkamy się, pogadamy, będzie miło. I było cudownie. Było fantastycznie. Bardzo się cieszyliśmy sobą, bo przecież ideą takich spotkań to jest cieszenie się sobą, tak mnie się wydaje. I powrót do tych lat, pięknych lat, kiedy byliśmy młodzi, kiedy wszystko dla nas było jeszcze jedną wielką niewiadomą, kiedy kompletnie nie wiedzieliśmy, jak potoczą się nasze losy, którymi drogami każdy z nas pójdzie, co się będzie z nami działo. I wiecie, najbardziej niesamowite jest to, że czas minął tak nieprawdopodobnie szybko. Te kilkadziesiąt lat przeleciało jak z bicza strzelił. I y, rozmawialiśmy wczoraj z moimi kolegami i doszliśmy do wniosku, że jesteśmy niebywałymi szczęściarzami, ponieważ nasze życie i nasz czas rozłożył się w życiu trochę inaczej niż to wygląda dzisiaj, jeżeli chodzi o młodych ludzi. Bo każdy z nas zauważa jedną rzecz. Młodym ludziom dzisiaj czas leci nieprawdopodobnie szybko. To jest coś niesamowitego, jak przyspieszyliśmy w tym życiu, jak cywilizacja, jak technologie spowodowały, że wszyscy żyjemy na o wiele wyższych obrotach niż to było za naszej młodości. Nasze pokolenie miało czas na celebrowanie kawy, na celebrowanie człowieka, z którym usiedliśmy do y, wspólnych pogaduszek. Mieliśmy czas na celebrowanie życia. Jak sobie przypomnę nasze czasy licealne, to nieprawdopodobną radością zawsze były nasze spotkania. My się spotykaliśmy właściwie ciągle i wszędzie. Każdy pretekst był dobry do tego, żebyśmy się mogli spotkać, żebyśmy mogli wypić kawę, żebyśmy mogli pogadać, pośmiać się. I to, co wtedy robiliśmy ciągle, my ciągle rozmawialiśmy. Ciągle, ciągle rozmawialiśmy i wczoraj siedziałam z moimi fantastycznymi kolegami i powiem wam, ciągle rozmawialiśmy. Nie zamykały się nam buzie. Rozmawialiśmy wszyscy razem, rozmawialiśmy w grupeczkach, jedna osoba z jedną osobą, potem się dołączały kolejne. Każdy miał coś do powiedzenia i chciało się nam chcieć być ze sobą. I dzisiejsze czasy Dzisiejsze czasy, mam takie wrażenie, wydzierają nam siebie z tego życia. Ale one nam wydzierają siebie dlatego, że my na to pozwalamy, że nie koncentrujemy się na drugim człowieku. Koncentrujemy się na zdobywaniu. Na zdobywaniu wszystkiego. Na, na zdobywaniu jakichś, yy, nie wiem, przedmiotów, jakichś yy, karier. Za naszych czasów my też oczywiście zdobywaliśmy i też każdy z nas jakąś karierę w życiu, jakąś ścieżkę kariery przeszedł, taką czy inną. Byliśmy głodni sukcesu jak wszyscy młodzi ludzie i my przez to wszystko przechodziliśmy, ale pomimo wszystko mieliśmy czas dla siebie. I myślę, że to jest ogromna wartość, którą przez całe swoje życie niosę. I to jest wartość, z której nigdy nie zrezygnuję, czyli nigdy nie zrezygnuję z czasu spędzonego z drugim człowiekiem. Bez względu na to, czy znamy się ileś dziesiąt lat, czy znamy się rok, czy znamy się dziesięć lat, czy znamy się miesiąc, czy godzinę. Myślę, że to najważniejsze, co mamy do zaoferowania sobie dzisiaj, to jest właśnie czas. I yy, dzisiaj patrzę na świat, który pędzi i jeżeli mam jakąkolwiek refleksję na temat tego, jak my dzisiaj żyjemy, to na pewno żyjemy dzisiaj bez czasu dla innych ludzi. I to jest smutna refleksja, bardzo smutna refleksja, bo moim zdaniem nie ma niczego ważniejszego niż drugi człowiek. Właściwie po co żyć na tym świecie, jeżeli nie mamy ludzi, z którymi możemy spędzić fantastycznie czas, którym możemy dać ten czas i od których możemy dostać ten czas. Dzisiaj ludzie wiecznie nie mają czasu. Z kimkolwiek rozmawiam, to główny temat, jaki się przewija, to przede wszystkim słyszę zdanie, wiesz, ja nie mam czasu. Ja chętnie, ale wiesz, nie mam czasu. Halo, moi kochani, to znaczy, że nie masz czasu na to, żeby żyć? To znaczy, że zabiegasz tylko o to, żeby co? Żeby mieć co włożyć do garnka? Ale przecież jeżeli o to zabiegasz, to do tego potrzebujesz ludzi. Cokolwiek w życiu robisz, w jakimkolwiek jesteś miejscu, w jakimkolwiek jesteś momencie, do wszystkiego potrzebni są ludzie. Do każdego jednego przedsięwzięcia w jakimkolwiek, w jakiejkolwiek branży, dziedzinie, nazwijcie to jak chcecie. Wszędzie potrzebni są ludzie. I tak się zastanawiam, jak ludzie mogą dzisiaj cokolwiek osiągnąć i jak mogą do czegokolwiek dążyć, jeżeli nie budują zasobów ludzkich, nazwijmy to w dużym skrócie myślowym. Ludzie to jest największy nasz zasób.
Bo przecież jeżeli chcemy w życiu cokolwiek osiągnąć i chcemy cokolwiek zbudować, mamy jakikolwiek pomysł na jakikolwiek temat, to wszystko się zaczyna zawsze od pytania, z kim to zrobię? I tak sobie dzisiaj siedzę, mam bardzo refleksyjną niedzielę, z, z, właśnie z powodu tego spotkania i z powodu tego, że niestety w ostatnim okresie nie udało mi się spotkać z Wojtkiem. Widzicie, tak łatwo się o tym mówi, ale sama też jakiś czas temu widziałam się z nim, a przed samym jego odejściem nie znalazłam chwili czasu, ponieważ co robiłam? Byłam zabiegana. A bardzo się lubiliśmy, mieliśmy kilka wspólnych, bardzo fajnych tematów. Przede wszystkim mieliśmy wspólnych naszych przyjaciół i naszą klasę. I tak wróciłam wczoraj do domu i tak sobie pomyślałam, jaka szkoda, że nie udało nam się tego spotkania zrobić, zanim Wojtek odszedł. I powiem wam, że tak sobie myślę, że skoro się już spotkaliśmy po tym długim czasie, to postarajmy się nie zgubić się na kolejne ileś tam lat. Moi kochani przyjaciele, moi kochani koledzy z klasy, z naszej słynnej czwartej E. Cóż to była za klasa? Jacyś fantastyczni ludzie. Rozmawialiśmy wczoraj z moimi kolegami i doszliśmy absolutnie do wniosku, że byliśmy najlepszą klasą, jaka tylko mogła się zdarzyć w historii w ogóle naszej szkoły. <laughs> No tak to jest. Dlaczego tak sądzimy? No bo wiecie, jeżeli ciągle się nam chce ze sobą spotykać, bez względu na okoliczności, to znaczy, że więź, która między nami powstała wtedy, bardzo, bardzo dawno temu, jest jedną z najbardziej wartościowych więzi, jakie prawdopodobnie w ogóle zbudowaliśmy w życiu. Bo y, moje życie wygląda tak, że i wyglądało tak, że ja bardzo często zmieniałam różne środowiska z racji swojego zawodu, z racji wykonywanego, z racji wykonywanego zawodu, zmieniałam miejsca pracy, zmieniałam miasta, zmieniałam teatry. W tej chwili od wielu lat zajmuję się biznesem i ciągle spotykam na swoich, na swojej drodze ludzi. I powiem Wam z pełną odpowiedzialnością, że już nigdy, nigdy z żadnym środowiskiem nie związałam się tak silnie jak z naszą klasą maturalną. Dlatego, że to jest jedyne środowisko, do którego zawsze lecę jak na skrzydłach. I to jest jedyne środowisko, w którym nie czuję upływającego czasu. To znaczy, jeżeli my się spotykamy i zasiadamy do tej kawy, to wiecie, Jakie to ma znaczenie, że się nie widzieliśmy tam ileś lat? Nie ma. My jesteśmy tak, jakby tego czasu nie było. Mamy ze sobą ciągle wspólne sprawy, rozmawiamy, jesteśmy głodni siebie, lubimy się do siebie uśmiechać, lubimy się pośmiać. I zauważyłam też taką bardzo ciekawą rzecz, że wiecie, jak to w każdej klasie i u nas było tak, że były grupki, większe, mniejsze grupeczki i teoretycznie rzecz biorąc, przede wszystkim spotykaliśmy się w tych małych, małych takich grupkach. Ale jednak teraz, po tych wielu latach widzę, że więź, która się wtedy zbudowała, ona jednak była więzią całej klasy. Mieliśmy poczucie tego, że jesteśmy jednym zespołem, że zbudowaliśmy jeden zespół, że interesowaliśmy się sobą pomimo wszystko, że yy, ta więź przetrwała w naszym życiu. I zastanawiałam się dzisiaj, dlaczego, co jest takiego, że ta więź jest tak silna i że ona ciągle istnieje. Dlaczego tak jest, że z innymi ludźmi nie udało się tej więzi aż takiej zbudować, ponieważ y, y, najczęściej gdzieś te kontakty nasze gdzieś się rozmyły. Oczywiście środowisko artystyczne jest środowiskiem małym i bardzo hermetycznym, ale y, i my o sobie oczywiście mamy informacje, wiemy, co robią koledzy czy koleżanki, ale wiecie, nie ma tej więzi. I zastanawiałam się, dlaczego tak jest i pomyślałam sobie, że byliśmy wtedy grupą, fantastyczną grupą młodych ludzi i prawdopodobnie, wiecie, my nie mieliśmy względem siebie żadnych oczekiwań. Może oczekiwań, bo my w ogóle nie wiedzieliśmy, jakie możemy mieć oczekiwania wobec własnego życia. My wtedy jeszcze w ogóle tego nie wiedzieliśmy, ale my po prostu się lubiliśmy i lubiliśmy ze sobą przebywać. Nie było między nami żadnych uzależnień, nie było między nami walki o nic. My po prostu byliśmy grupą młodych ludzi, która robiła maturę, bo trzeba było potem dalej myśleć o swoim życiu. I <laughs> wiecie, jest coś niesamowitego, bo nikt nikomu nie wchodził wtedy, nie, nie byliśmy dla siebie żadną konkurencją, nie byliśmy dla siebie zagrożeniem, mogliśmy się wtedy wspierać, byliśmy bezinteresowni wobec siebie. I tak sobie myślę, jakie to życie jest potem trudne, jak kończą się beztroskie lata, bo yy, czasy do matury, przynajmniej wtedy, bo dzisiaj to już jest zupełnie inna bajka, ale wtedy były to lata stosunkowo beztroskie. Myślę, że walka w naszym życiu zaczęła się później, jak już wyszliśmy z liceum i jak już zrobiliśmy tę maturę i rozeszliśmy się w swoje y, kierunki, to pewnie każdy z nas borykał się z tym życiem. Jedni bardziej, drudzy mniej, ale y, życie jest doświadczeniem w ogóle bardzo trudnym. Myślę, że dla każdego z nas jest doświadczeniem trudnym, ponieważ życie to jest właściwie permanentna walka. I ta walka zaczyna się moim zdaniem, przynajmniej za naszego czasu, tak jak mówię, bo dzisiaj to już wygląda zupełnie inaczej. Ona się zaczynała, jak dopiero wyszliśmy z tego liceum i poszliśmy dalej. To prawdopodobnie wtedy dopiero, dopiero wtedy stawaliśmy przed różnymi wyzwaniami, przed różnymi niewygodnymi decyzjami i zaczęła się nasza walka o nasze życie, o nasze rodziny, o nasze kariery, prawdopodobnie też w wielu przypadkach, bo jest wielu moich kolegów, którzy naprawdę mieli bardzo odpowiedzialne zawodowe historie. Więc ta więź młodzieńcza była więzią bardzo w sumie beztroską. A życie napisało dla każdego z nas swój scenariusz, chociaż ja zawsze twierdzę, że żadne życie nie pisze scenariusza, tylko to my sami piszemy scenariusz na swoje życie. I każdy z nas ten scenariusz napisał tak, jak potrafił najlepiej. Jednym wyszło lepiej, drugim wyszło słabiej. Pewnie komuś nie wyszło, pewnie też tak jest. Ale jak się spotykamy i siadamy do kawy, to od, odkładamy to wszystko od siebie, odsuwamy to wszystko i jesteśmy w dalszym ciągu tymi samymi młodymi, fantastycznymi ludźmi, którzy potrafią się chociaż na godzinę, dwie, trzy zresetować, wyłączyć i nie myśleć o tym, co jutro albo co dzisiaj wieczorem. Nie myśleć o tym po prostu. Fantastycznie się bawić i cieszyć się sobą. I moja refleksja dzisiaj jest taka, żebyśmy, żebyśmy nie gubili ludzi po drodze i żebyśmy nie gubili relacji, które przecież w naszym życiu ciągle istnieją i ciągle są nowe, ciągle są jacyś ludzie nowi, pojawiają się. Żebyśmy uczyli się budować te relacje i żebyśmy nauczyli się je pielęgnować. Przynajmniej te, które uznamy za wartościowe. Ale przecież każdy człowiek jest wartościowy, każdy. Bo tak naprawdę relacja, jaką zbudujemy z drugim człowiekiem, przecież nie zależy od tego człowieka, tylko przede wszystkim zależy od nas. Jeżeli my będziemy z tym człowiekiem budować relacje, to prawdopodobnie on z nami je zbuduje również. I tak sobie myślę, że wszystko, co się w życiu dzieje, przede wszystkim zawsze zależy od nas. I myślę sobie, że budowanie relacji jest właściwie największą umiejętnością i kto wie, czy nie najważniejszą Myślę, że tak. Żeby mieć szczęśliwe życie, musimy mieć koło siebie szczęśliwych ludzi. Żeby mieć szczęśliwych ludzi, my musimy być szczęśliwi. Jeżeli my będziemy szczęśliwi, to ludziom z nami będzie dobrze i wtedy te relacje będziemy budować w sposób właściwy i wartościowy i dla nas, i dla tych ludzi. Człowiek jest wielką wartością. Czasami przegapiamy jednych ludzi, czasami ich po prostu przegapiamy. Nie znajdujemy czasu, nie znajdujemy chwili na to, żeby wykonać jakiś telefon, żeby zadzwonić, żeby umówić się na kawę, a potem nagle okazuje się, że już jest na wszystko za późno. Jak przychodzi ostateczne rozwiązanie, to właściwie wszystko się kończy. Wszystko się kończy, pozostaje tylko pamięć. No tak, człowiek żyje tak długo, jak długo ktoś o nim pamięta. Pamięć jest rzeczą ważną i warto zawsze wspominać naszych kolegów i naszych bliskich ludzi w naszym życiu. Trzeba tylko znaleźć czas na to, żeby umówić się na tę kawę i żeby ją wypić. Wczoraj moja przyjaciółka, moja przyjaciółka od serca, to się nie zmieniło pomimo upływającego czasu, powiedziała do mnie takie zdanie: nigdy sobie nie wyobrażałam, że możemy, powiedziała to tak, że możemy się nie spotykać. Ja powiedziałam, ależ kochanie, to nie ma żadnego znaczenia, że się nie widziałyśmy jakiś czas. Nawet dłuższy czas, to nie ma znaczenia, bo się spotkałyśmy i my jesteśmy w dalszym ciągu tymi samymi kobietami i relacja między nami jest dokładnie taka sama. Ale, ale, ale ten czas przeszedł obok nas, on minął. Gdzieś pozwoliłyśmy na to i pozwoliłyśmy sobie go odebrać. Same. Więc myślę, że myślę, że szkoda już w naszym życiu tego czasu. Znajdujmy ten czas, rozmawiajmy, cieszmy się razem, płaczmy razem, przeżywajmy to życie wspólnie, dlatego że w samotności życie jest, jest po prostu smutne. Czasami się tak zdarza, że mamy natury introwertyczne i ta samotność jest nam do życia potrzebna, ale nie dajmy się zwieść. Ona jest nam potrzebna tylko momentami i czasami, a nie zawsze. My potrzebujemy pewnego oddechu od ludzi. Jeżeli jesteś introwertykiem czy introwertyczką, to wiesz, o czym mówię. Tak, potrzebujemy odetchnąć.
Ale nie potrzebujemy odetchnąć od ludzi, tylko potrzebujemy sami dla siebie mieć przestrzeń do tego, żeby pomyśleć i żeby gdzieś zresetować swoją głowę, ale wierzcie mi, bez ludzi nie da się żyć. Ja bardzo lubię ludzi i dla mnie największą wartością zawsze jest możliwość wypicia z kimś ciekawym kawy. To jest dla mnie wartość ponad wszystko. Ja mogę ze wszystkiego w życiu zrezygnować, dosłownie ze wszystkiego, ale nigdy nie jestem w stanie zrezygnować z ludzi i nigdy nie jestem zrezygnować w stanie z picia kawy z nimi. To jest coś, bez czego sobie w ogóle nie wyobrażam życia. Więc znajdujmy ten czas dla siebie. Znajdujmy ten czas dla swoich bliskich. Czasami mam do siebie pretensje, że za mało tego czasu dla moich, dla moich różnych ważnych ludzi w życiu. Ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że mam zawsze koło siebie mojego fantastycznego męża i mentora. On jest zawsze koło mnie i właściwie mówiąc między nami, można by powiedzieć, że on mi zastępuje wszystkich ludzi <laughs> na świecie, bo wypicie kawy z nim to zawsze dla mnie jest największa radość i największa lekcja, bo picie, picie kawy z takim człowiekiem jak mój Józio to jest po prostu świetnie spędzony czas i zawsze kolejna lekcja, zawsze można się czegoś dowiedzieć i zawsze mogę się czegoś nauczyć. Ale przecież z ludźmi też tak jest. Jeżeli siadamy do kawy z ciekawym człowiekiem, to to jest zawsze bardzo ciekawe spotkanie, z którego my możemy wiele wynieść, a jeżeli jeszcze ten człowiek może coś wynieść ze spotkania z nami, to już jest w ogóle radość i zysk obopólny. To jest niebywale istotne. Więc moi kochani, nie żałujmy sobie tego czasu. Miejmy ten czas, żeby potem po prostu nie trzeba było powiedzieć: szkoda, mieliśmy się spotkać i no właśnie. Wojtek nam perfekcyjnie wczoraj zorganizował to spotkanie. Bardzo mu za to dziękujemy. Moi kochani, tyle na dzisiaj. Bardzo refleksyjny dzień, zaraz się rozpłaczę, więc ściskam Was gorąco. Miejcie czas dla swoich ważnych ludzi w życiu, bo, bo warto. Będę z Wami rozmawiać. Postanowiłam robić z Wami cykliczne pogaduszki przy kawce w każdą niedzielę o godzinie siedemnastej. Co Wy o tym sądzicie? Dajcie mi jakiś feedback. Najserdeczniej Was pozdrawiam. Życzę Wam wspaniałego popołudnia. Wszystkich Was całuję. Wszystkich. O, witam Was i Henię witam, i Joasię, i Iwonkę, jedną, drugą. O, jakie miło towarzystwo. Wszystkich Was ściskam, bo nie zdążę Was tutaj wszystkich przeczytać.
Było mi bardzo miło się z Wami spotkać. Wybaczcie, że tak refleksyjnie, ale taki czas po prostu. Taki czas. No tak, właściwie cóż ja się dziwię. Idzie listopad. Pierwszy listopad przed nami, więc będziemy wspominać wielu wspaniałych ludzi. Wielu wspaniałych ludzi. Tylu ich odchodzi. Szkoda. Więc nie traćmy czasu bez tych ludzi. Tego sobie i Wam, moi kochani, bardzo serdecznie życzę. Pa, pa.